Cześć, witaj ponownie. W poprzednim nagraniu dowiedziałeś się, że mamy znacznik otwierający i zamykający, a dzisiaj chciałem powiedzieć Ci, do czego tak naprawdę służy atrybut w H T M L-u. Wróćmy do znacznika wstawiania zdjęć, jeszcze Ci o nim powiem w kolejnych nagraniach. Dzisiaj chciałem powiedzieć Ci, co to jest tak naprawdę atrybut. Atrybut w H T M L-u służy tak naprawdę do wspomożenia znacznika. W tej chwili dodałem znacznik I M G, znacznik, który wyświetli nam zdjęcie w naszym szablonie H T M L-a. Zobacz, jak to będzie teraz wyglądało. Zapiszemy sobie zmiany. I jak widzisz, w tym momencie wyświetliłem sobie w H T M L-u zdjęcie. Tutaj podałem ścieżkę do mojego zdjęcia. Zdjęcie znajduje się na stronie praca bez szefa kropka p l i tutaj mam dokładną ścieżkę do tego zdjęcia, które jest pobierane z mojego serwera. Dokładnie powiem Ci jeszcze w kolejnych nagraniach, jak wyświetlać zdjęcia w H T M L-u, ponieważ mamy dwie opcje wczytywania zdjęć. I teraz zobacz, to jest ścieżka do mojego zdjęcia na moim serwerze. Zobacz, co się stanie, gdy tutaj dam jedynkę. I zapiszemy sobie ten dokument, odświeżę przeglądarkę. Jak widzisz, nic tu się nie dzieje, wyświetliło nam się właśnie takie okienko. Pod innymi przeglądarkami jest ono w ogóle niewidoczne. Oznacza to, że jest tutaj zdjęcie, ale nie jest wyświetlone. Jest tutaj oczywiście pusto, ponieważ zepsułem ścieżkę do mojego zdjęcia. I zobacz, do czego tak naprawdę służy atrybut. Atrybut do zdjęć to jest inaczej alt. I w atrybucie alt wpiszmy sobie Paweł. I co się teraz stanie? Zapiszemy sobie ten dokument, odświeżymy przeglądarkę. Zauważ, w Chromie nic się nie dzieje, dlatego zminimalizuję to okienko, zminimalizuję to wszystko i przejdę do mojego folderu, w którym tworzę mój szablon H T M L-a i otworzę go w innej przeglądarce, na przykład w przeglądarce Internet Explorer dziesięć. I zauważ, widzisz, pod innymi przeglądarkami nie zostało również wyświetlone zdjęcie, ponieważ ścieżka do zdjęcia została zepsuta przeze mnie tą jedynką i wyświetlił nam się atrybut alt Paweł kurs H T M L. Widzisz? Tutaj się wyświetliło. I powiem Ci, że atrybut alt jest bardzo ważny, jeżeli chodzi o optymalizację zdjęć. Musisz wiedzieć, że wyszukiwarki nie rozpoznają, co znajduje się na tym zdjęciu i do opisu tych zdjęć służy właśnie atrybut alt, w którym powinniśmy wpisać to, co opisuje zdjęcie w trzech, czterech słowach maksymalnie. I musisz wiedzieć, że zdjęcie na Twojej przyszłej stronie internetowej ma silną wartość pozycjonującą, podobnie jak materiały wideo zamieszczane na Twoim blogu. Oczywiście nie jest to tematem tego artykułu. Jak widzisz na tym przykładzie, atrybut alt jest tak jakby wspomożeniem znacznika I M G, ale nie tylko. Pokażę Ci jeszcze znacznik akapitu, już pokazałem Ci go wielokrotnie i zauważ, że tutaj po spacji dam I D.
First akapit. Dałem atrybut I D. I D jest to unikalny identyfikator, który może być na stronie. O tym Ci powiem podczas łączenia H T M L i C S S. Mówiłem Ci, że H T M L i C S S jest jak małżeństwo i właśnie, żeby złączyć H T M L i C S S właśnie stosuje się identyfikatory. Pokażę Ci jeszcze znacznik, o którym już Ci wcześniej mówiłem, znacznik strong, czyli wzmocnienia tekstu, pogrubienia tekstu. I zauważ, że dodałem tutaj do znacznika strong atrybut class, który nazywa się font strong. Nazwa tutaj jest dowolna, podobnie jak tutaj. Pamiętaj, że atrybuty możesz dodawać tylko i wyłącznie w znacznikach otwierających. Widzisz? Dałem tutaj w znaczniku otwierającym atrybut, tak samo tutaj. Atrybut został dodany w znaczniku otwierającym i jest to bardzo ważne, ponieważ w znaczniku zamykającym nie można dodawać żadnych atrybutów. I powiem Ci też, że atrybut class, podobnie jak identyfikator, jest obrączką, która łączy H T M L i C S S i sprawia, że w połączeniu tworzą one piękną stronę internetową, którą niedługo już zobaczysz i własnoręcznie napiszesz razem ze mną w moich nagraniach. Jeżeli chodzi o atrybut, pamiętaj, że atrybuty możemy dodawać tylko i wyłącznie w znacznikach otwierających. I pamiętaj, że atrybuty są tak jakby pomocą dla przeglądarek oraz wspierają znaczniki H T M L-a. Mam nadzieję, że pokrótce pokazałem Ci, czym jest atrybut. Z czasem w kolejnych nagraniach zobaczysz więcej atrybutów, do czego służy identyfikator i klasa w H T M L-u, ale dowiesz się wszystkiego o tym podczas zakończenia kursu H T M L-a i w trakcie trwania kursu C S S trzy, na który już teraz Cię serdecznie zapraszam. Jeżeli chodzi o atrybuty i pojęcie atrybutów w H T M L-u, to by było na tyle. Dzięki, cześć.